Bar witam, witam, z tej strony kierowca Damian. Pierwszy odcinek z gry na ankiecie, że chcecie odcinki z tej gry, to postanowiłem, że zrobię odcinek na, y, na żywo. Y, odcinek ogólnie, co prawda w wersji na żywo, ale ale mam nadzieję, że wam, że takie jednorazowe jednorazowe yy, W T G. Czekaj, może ktoś się przywitam. Siema Czarny, witaj. Niespodziewana transmisja, ale to jest odcinek nagrywany na żywo, więc... Więc no. Czekaj, tutaj ogłoszenia, nie, nie ogłoszenia. A i tak w sumie przy okazji, naprawdę uważajcie na tego hopa. Hop jest niebezpieczny, jest hakerem. Yy, no ja też się nie spodziewałem, ale jako że są warunki, bynajmniej do piętnastej, którejś chyba. Jak nie do szesnastej, to postanowiłem, że to wykorzystam i zrobię odcinek nagrywany na żywo. Więc tyle, ile będzie trwał ta, trwała ta transmisja, no to tyle będzie trwał odcinek. Więc no, a więc wracając. Uważajcie, ponieważ to jest po prostu haker i yy, jeżeli go dodacie do znajomych, ktokolwiek inny, yy, jeżeli to tak dobrze zrozumiałem, no to może was, yy, może wykryć was yy, adres I P oraz adres waszego komputera. Chociaż nie wiem, czy tylko komputera, ale może nawet też telefonów, kto wie. Ogólnie adres I P, więc nie akceptujcie go i go zgłaszajcie, jeżeli, jeżeli jesteście na platformie Discord, używacie i tak dalej, więc możecie sobie ost-, możecie, oczywiście ostrzegajcie, ostrzegajcie na swoich serwerach, to jest naprawdę bardzo ważne, więc ostrzegajcie przed tym chłopem, bo naprawdę haker może wyglądać no normalnie, jak każda gra. Na początku na początku macie to oto Volvo, a właściwie Volvo F dwanaście, takie stare Volvo. No przejdziemy sobie do garażu. Tu mam Volvo F dwanaście, oczywiście bez licencji to jest ta gra, więc niestety będzie coś takiego, ale to w końcu jest gra darmowa. Więc no. Więc no. Już przyjechałem dwa tysiące kilometrów, a dokładnie pięćset, dwa tysiące pięćset czterdzieści siedem i trzy zadanka porobiłem. Troszeczkę sobie pozarabiałem, troszeczkę sobie tutaj pograłem. I szczerze mówiąc, ta gra się nadaje na bardziej na transmisję na żywo, niżeli na odcinki. Kto tam napisał?
No ale w każdym bądź razie, nieważne skąd ty to masz, ważne, że mnie ostrzegłeś, nie tylko mnie, ale też ostrzegłem wszystkich, których, kogo mogłem. Na wszystkich serwerach, na kogo mogłem, więc naprawdę pojazdy. To tu jest ogrom pojazdów. Tu jest ogrom pojazdów i to nie tylko pojazdów, ale też takich busików oraz vanów. Vanów, można tak to nazwać. Jest oczywiście Scania. Ale niestety nie można jej od razu kupić. Znaczy nie, niektóre dasze. I oczywiście są e, też takie pojazdy, czy jakie jeżdżą zazwyczaj do sklepów, aptek, tak dalej. E, Gazon to jest jakaś dziwadło. E, Scania taka nietypowa, mamy Volvo F M, Volvo. Tak po prostu sobie nazbierasz te Volvo czternaście tysięcy. Nie możemy sobie go tak od razu kupić, tylko musimy tam dunków. My to ogólnie jest takie, to jak, jak jest tutaj ta ciężarówka, czyli Magnumka. Jest tutaj pre-, premium chyba, to była, już nie pamiętam. Jest taka ciężarówka, jest coś takiego, gdzie mi właśnie brakuje w tych, e, tych grach, oczywiście jest e, X F sto pięć. Właśnie brakuje e, mi w tych grach takich ciężarówek typu e, Kamazy, chociażby e, różnego rodzaju Kamazy starsze, nowsze. E, co tam jeszcze jest? Nie Tesla. E, Iveca i tak dalej, nie? No a proszę bardzo, proszę bardzo. Ogólnie Mag-, Renault mi dużo mi brakuje w tych grach, chociażby w Universalu oraz w Truckers of Europe. Przeglądamy do... Zgaszę silnik, nie będę na razie marnował paliwa. Ja sobie tutaj zata-, zaparkowałem. Niestety tutaj kamera zewnętrzna jest taka, że jest masakryczna. Ta kamera zewnętrzna, więc niestety ja nic z tym nie zrobię. I tak. I tutaj nie ma takiego coś jak w Truckers of Europe. Patrzysz, widzisz, jakie są naczepy, bierzesz sobie naczepę i sobie wybierasz tylko gdzie... Odpalę tego dziada i już wezmę pierwsze... Bira wezmę se. A nie, sorry, burgery wezmę. Nie wiem. Opublikować publicznie, tak dalej. No ale niestety to jest Kahoot. I tak. Im krócej, tym mniej zarobimy. I ja szczerze mówiąc, mimo wszystko, weźmiemy sobie chyba jeden ładunek i jedziemy do Rostoku? Hihi. Do Rostoku jedziemy? Czy bierze, czy gdzie jedziemy? Możemy jechać do Francji, czy Niemiec i Belgii maksymalnie i jakieś inne tam państewka. Nie pamiętam, nieważne. <clears throat> E, tutaj głównie jest, są Niemcy. Głównie Niemcy.
Więc gdzie jedziemy? Najdalej, czy tak, czy tam ile kilometrów robimy? Chociaż w tej grze te miasta się aż tak bardzo nie różnią. Jedziemy do Rostocka. Rostock, tylko są dwa Rostoki. O sześć więcej, czy o sześć mniej? Hmm, wezmę to o sześć więcej, mimo wszystko. Więc takie job, takie job, mój genialny angielski, nie no. Take job, bierzemy wcie-, wcieraczki, światełka zapalamy i jedziemy. I generalnie, nie wiem, czy to jest tylko w tym Volvo. Nie wiem, czy to jest tylko w tym Volvo, czy we wszystkich tych ciężarówkach tak jest ogólnie. Wszystkich, no, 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 te, no, no te paliwo tak, no mogło być to ulepszone, ta mechanika tej, tego paliwa. Yy, coś się stałem, stanęło, coś tam, coś u was? Coś się tam u was stało? Jakie zacinki? Ojoj, Mobizen! Mobizen, proszę! Odza-, odzacznij się. Nie ma... Nie wiem. Trafik jak każdy inny. To jakieś tam autokary jeżdżą. Znaczy na ciężarówki takie inne. Z tandemy? Z tandemem chyba. Poważnie są zacinki? Zainstaluję ponownie. Jeśli tak będziesz dalej robić. No. Czy to... Yy, czy mają kierunkowskazy? No to jest oczywiście podstawa. To jest tempomata, nie jest tempomata. Chcę jechać. Szybko się to zbije. Pytanie. Yy, dobra. Tu to skręcamy. Yy, pirat grochowy. Może i będę w kierunku Frankfurtu. Tankować na razie nie muszę. No już mamy zaledwie dziewięćset kilometrów. W godzinie. Więc może będzie godzina, kto wie. Jeżeli starczy czasu, no to wezmę kolejny ładunek, ale podejrzewam, że się skończy. Za, rozpo-, może zatankuję. Więc ja po prostu zatankuję najwyżej. Food. Nie no, bardzo ładne te naczepy są. A masz! Go w drzewo! Chłopie! No chłopie ty! No jeszcze Opel się! Jeszcze go! Co tu się dzieje za harmider? Zrobię na screena. No chłopie! Ja mi tak coś robić. A ma... Dobra. Jak connecting, o co ci gościu chodzi? Ja no, zapomniałem, ta gra jest, y, pomimo tego, być internet w tej grze, abyście mogli sobie były reklamy, żeby tu był internet, musicie, musi być internet.
Nie wiem, czy tam czarny jesteś, czy, czy nie, ale... Ale dobra. Jeżeli gra ma być termowa. Stopy. A, czy, czy tam ktoś z tyłu jest? Być może. Chłopie! No, no i co to miało być? Powiedz ty mi teraz, chłopie. Co to miało być? No teraz to sobie mogą jechać, no bo mają mieć ziel-, mają pewno za-, zapewne zielone, ale... Jak ja skręcałem? Przepraszam bardzo, ale... Gościu powinien na mnie uważać, szczególnie, że... Chłop widział... Chłop widział, że ja po prostu wyjeżdżam. sto kilometrów. Po prostu. Ma dwadzieścia cztery kilometry, to chyba jest ta stacja benzynowa na autostradzie. Więc zapewne będzie zaraz jazd i... Tankuj. Tankuj i jedź. A jakże? Dobry. Tankujemy na fulla. I jedziemy. Ale na pewno będę zbierał na dafa. Bo to, to bez dwóch zdań, bez w ogóle waszej, waszej zgody. Czy może to podobać, czy też nie, ja zbieram na dafa, nie? D A F sto pięć jest moim obowiązkiem do, do kupna. Oraz Actros M P trzy, ale tutaj tego Actrosa nie ma niestety. To co jest z tym deszczem? Halo! Będę musiał wyłączyć ten deszcz. No przepraszam bardzo, a czy to jest realne, że za kilka minut będzie wam padać? No kurde! No tak, piszecie. Nie, my nie będziemy jechać pięćdziesiąt, ponieważ to jest mały skrawek, czego nie wiem, co to miało być w ogóle. Ale mały skrawek, jechać pięćdziesiąt i potem się rozpędzać specjalnie do dziewięćdziesięciu. Bez sens. Bez sens.
Dobra, wyprzedzam typa. A jednak nie. A nawet dwóch typów. Yy, sorry, trzy. A tu będę musiał pana wyprzedzić. Nie no, jestem mistrzem kierownicy, słuchajcie. Ojeju. Ojej, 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 oj. Dobra, jest, jest wszystko pod kontrolą. Jest w porządeczku. Aj. Ż- Ojej, jeszcze uderzyłem. Żyję. Nie jest źle. Mogło być gorzej. Mogło być gorzej. Mogło być zawsze gorzej. Nie wiem, czy wam ty... Czekaj, ja muszę coś zobaczyć. Ja muszę coś zobaczyć. No chłopie, nie potrzebujemy cię w naszym składzie, a jak? Mm, fajny nowy film. Nie wiedziałem. Poznań? A czasem Poznań nie był w tamtym roku? Nie wiem. Mech. O, nowy subskrybent, dziękuję. Serio, nikogo nie ma. Halo. No to sam do siebie gadałem w takim razie. Mógłbyś tam czarny coś pisał. Yy. Nie pisał. No cóż, nie ma czarnego, no to trudno. A więc jedziemy dalej. Witam. Ale to tak będzie mi zasłaniało większość ekranu. Ale witam ewentualną nową osobę. Więc jedziemy. A jednak nie do końca mogę zjechać. No, jeszcze pięćset kilometrów zostało. No to szybko zleci. Może no szybko to zleci. W rzeczywistości na YouTube jest zero osób, bądź jedna. No gościu, ty głupi, niemądry. Chłopie ty. To, że ja tobie powinienem przepuścić, to to to... To to jest tylko gra. To tylko gra, więc ja nie muszę. Tylko w rzeczywistości bym musiał puścić chłopa. A tak to nie muszę. Chyba nikt nie widzi.
A, nowego filmu na kanale, nagranego. To nie będzie odcinek nagrywany na żywo. Dziś na premierę. I no i co ty, chłopie? No i co ty, gościu, robi? Chłopie, ty wma... Ojoj. Poważnie. Poważnie. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Do, do Berlina. Dobrze, do Berlina. Czekaj, Rostock, no dobrze jest Berlin, to muszę i tak przyjechać. No nie! Nie, ja będę musiał ten deszcz wyłączyć po dzisiejszym odcinku. Znaczy ja nie wiem, czy, czy mógłbym teraz wyłączyć, ale ten deszcz będę musiał serio wyłączyć. Się z nim pożegnać, bo naprawdę ten deszcz jest za często. Za często on się pojawia. Dobra, czterysta kilometrów jeszcze przed nami. Nie no, myślę, że te trzysta sześćdziesiąt kilometrów nie będę musiał tankować, tak myślę. Tutaj kolejna jest za... Nie, muszę jeszcze trochę odjechać. Takie jak będzie dwieście czterdzieści osiem, to takie ze sto może. Odsuwaj się, gościu. A nie, da się tutaj jeździć normalnie. Odsuwać. A fuel station jest za siedemdziesiąt dwa kilometry. No to będzie ostatnie tankowanko. Dobra, idziemy na fuel station. Fuel station. Nara. Gościu, jedź. Ale plusem tej gry przynajmniej jest e, fakt, że widać spaliny. Że widać spalinę tego, tego traktora. To fajnie. To jest na czerwono, bo mi się śpieszy. Śpieszy mi się.
Dobra, jesteśmy na fuel station. Już drugie tankowanie dzisiaj. Na rondzie prosto. Mech, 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 mech. No nie, no ten deszcz, no będę musiał wyłączyć, definitywnie, bo to za często. No, no, no. No, cztery, powoli się szykuje czterdzieści minut odcinka. Super. Super. Bo ja tu pędzę, w ogóle ja tu pędzę na tym, w tym mieście. To powinien jechać trzysta pięćdziesiąt na godzinę. O, jest zielony, właśnie, jest zielony, więc mogę jechać. Proszę bardzo. Tylko minusem właśnie e, tejże gry, i nie tylko w sumie tej gry, jest fakt, że są przystanki autobusowe, ale nie ma tych autobusów miejskich, które by te przystanki obsługiwały. W trafiku, albo chociażby przyjeżdżały przez te przystanki. No bo tak, no to, to tak nie bardzo. Są puste i w ogóle się stoją, żeby było ładnie, fajnie.
I chyba tutaj jest fajnie zrobione. Tu chyba mam trzy tony chyba na pace. I tutaj jest fizyka tych. To jest bardzo fajna fizyka jazdy. Z tym, e, z tym. Może nie paliwem, ale towarem. I w zależności ile on waży, tak się będzie ciężarówkę rozpędzać, hamować, choć nie tak z hamowaniem, ale rozpędzać, czy mieć przyczepność na, e, posiadać, przyczep, posiadać przyczepność na drodze, jeździć ogólnie. Sorry, ale bym wjechał w drzewo, gdyby nie ty. Dobra, stacyjka benzynowa, przeskoczę jeszcze tu. I myślę, że na to niecałe sto kilometrów mi już to starczy. A w sumie obczaję, obczaję, czy faktycznie zacina. Czy bynajmniej teraz zacina. Więc tak, ja sobie wyciszę oczywiście grę, żeby nie było mnie słychać. Żebym samego siebie nie słyszał. I ładujemy. Pyk, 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 pyk. Oczywiście jestem sam, a jakże? A jakże? Faktycznie. Ścinki są. Ta, ścinki są jak nic. Ścinki są jak nic. No cóż poradzę.
Ile ja mam kasy? No dobra, trzy tysiące osiemdziesiąt dziewięć, to teraz nie wydaje. A to do końca. A to to by... A to akurat nie będę witał. A to nie będę, bo to byłem ja. Ale na wszelki witam ewentualną nową osobę. Tak na wszelki, jakby to była rzeczywiście. Ale to raczej jestem, byłem i ja. No, oczywiście na rondzie prosto. No i proszę bardzo, jedzenie dostarczone. I to będzie w sumie tak naprawdę na tyle, bo więcej... Oho! Co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy? No i oczywiście ładunki. Inne ładunki. Nie takie typowe, e, typu, nie wiem, mleko, paliwo, e, takie tam kontenery i tak i, i ogólnie. Uuu, kosztuje. Witaj Adix, siemaneczko. Trafiłeś na zakończenie. Więc trafiłeś na zakończenie odcinka. Odcinka nagrywanego na żywo. Ale witam ciebie. Mimo wszystko ciebie witam. Yy, więc live, znaczy live, no w sumie można też to tak nazwać, to niektórzy też tak nazywają live, transmisja, tak dalej, tak dalej. Live, streamy, tak dalej i w ogóle. Ale transmisja będzie jutro, więc no, więc być może trafisz, ale nie, niekoniecznie na koniec. Chyba to zacząłem coś tak czternasta ileś tam. Yy, więc no. I to będzie na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Zapraszam oczywiście wszystkich, aż achievement zrobiłem z tego wszystkiego. On One Long Drive, no i proszę bardzo. No i zarobiłem dwa tysiące dwieście trzydzieści dwa bez bonusa, ale tam chyba mam bonus w postaci tysiąca, tysiąc, no.
Ale dojechałem szczęśliwie i dosyć bezpiecznie. A ja przyjdę do garażu. Ja przyjdę do garażu. Nie ma... Albo dobra, niech już będzie. Eee, więc tak, to byłoby na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Oczywiście wszystkich zapraszam was. Yy... Mogę tylko powiedzieć, że to będzie Roblox, ale, ale z jednego fajnego y, trybu. Czy trybu o nazwie, nie wiem. Nie będę wam, no po prostu, po prostu was zapraszam na premierę, która, która będzie wieczorkiem. Tak myślę, że tak o osiemnastej może będzie, osiemnasta trzydzieści. Tak myślę. Daj mi, chłopie, wyłączyć ten. No rain and snow, dokładnie. Ja nie potrzebuję deszczu do życia. No, no to, to byłoby na tyle. Żegnam. No i widzimy się na premierze. Ewentualnie co z, oczywiście z niektórymi na premierze, a z niektórymi na transmisji, która odbędzie się jutro. Z jakiej gry? Nie wiem. Więc jeszcze, więc jeżeli chcecie za, yy, ten, więc możecie zaproponować yy, w karcie społeczność, jaką grę byście chcieli, ewentualnie zagłosować na ten, który ja zaproponowałem. A to byłoby na tyle. Na razie, cześć.